W dzisiejszym wideo chcę zrobić przegląd najpiękniejszych letnich stylizacji, które wybrała księżna Kate tym latem. Pierwsza z nich to jest właśnie ta z główną rolą, którą tutaj odgrywa żakiet od Balmain w miętowo-białym kolorze. Bardzo mi się on tutaj podoba, ponieważ naprawdę pasuje bardzo do uroczystości. Pojawiła się ona w nim 4 lipca na turnieju Wimbledon. Tutaj kombinacja kolorów jest klasyczna, ponieważ jest to zestawienie dwóch kolorów, miętowego i białego. I właśnie księżna Kate wybiera takie zestawienie dość często, ponieważ zawsze wygląda ono oficjalnie, też bardzo elegancko i klasycznie. Zobaczcie, jak pięknie ten miętowy kolor tutaj się tak delikatnie wyróżnia. Troszkę jest on taki pastelowy, naprawdę bardzo ciekawa jest tutaj ta kolorystyka. Księżna Kate naprawdę bardzo lubi tenis i ona właśnie się pojawia z taką broszką, którą możemy widzieć. Jest ona zielono-fioletowa i właśnie oznacza to, że jest ona patronką klubu tenisowego i krokieta. Dajcie mi znać, jak Wam się podoba ta stylizacja, ale naprawdę możemy czerpać dużo inspiracji z niej, ponieważ w bardzo łatwy sposób można wyglądać bardzo elegancko, po prostu zestawiając dwa kolory. I jeden z nich naprawdę może być biały albo też czarny i wtedy zawsze będziemy wyglądać bardzo wyrafinowanie. I kolejną stylizację mogliśmy podziwiać podczas ceremonii Orderu Podwiązki, na której była obecna cała rodzina królewska i odbyła się ona w kaplicy Świętego Jerzego w Windsor. Tutaj też widzimy bardzo klasyczną stylizację, jest ona elegancka i naprawdę jest tutaj dużo klasy w tym. Podobnie jak w poprzedniej stylizacji widzimy tutaj połączenie dwóch kolorów. Jest to biały z czarnym. I jest to bardzo eleganckie. Dajcie mi znać, jak Wam się podoba właśnie ta stylizacja. Mi się ona naprawdę podoba, bo jest ona i klasyczna, i elegancka, i taka romantyczna też. Wiecie, w ogóle połączenie kolorów biały z czarnym to jest ulubione takie zestawienie kolorów domu mody Chanel. Coco Chanel uznawała go za po prostu kwintesencję elegancji i często wykorzystywała w swoich kreacjach właśnie takie zestawienie. Dlatego według mnie księżna Kate naprawdę wyglądała fantastycznie w tej sukience od Alessandra Rich. Kolejna stylizacja, którą wybrała księżna Kate, może być inspiracją dla każdej kobiety tym latem, ponieważ jest to piękna sukienka w delikatnym kolorze i wybrała ona właśnie ją podczas charytatywnego meczu w polo, w które zagrał książę William, no i ona dołączyła właśnie, aby oglądać ten mecz. I zobaczcie naprawdę, jak ona wygląda kobieco w tym, jak delikatny jest ten błękitny kolor. Myślę, że naprawdę takie pastelowe kolory pięknie będą wyglądały zawsze latem, no też wiosną naprawdę bardzo się sprawdzą. I ta sukienka, która też bardzo dobrze będzie nam pasowała na jakieś bardzo gorące dni, ponieważ jest ona naprawdę swobodna, przewiewna, zobaczcie, są szerokie rękawa i po prostu nie zwracałabym na to uwagę, że jak jest gorąco, to obowiązkowo trzeba się rozbierać, ale właśnie takie sukienki mogą pracować na naszą korzyść. I właśnie to pokazuje nam księżna Kate w swojej stylizacji i myślę, że jest w tym też taka swoista, piękna Elegancka prostota, ponieważ ta sukienka wygląda, no tak wiecie, romantycznie, też taki bardziej naturalny tutaj styl się przejawia i pasuje też dla księżny Kate, ale myślę, że też pasuje w takich wyjazdach na łono przyrody. I nie mogłam nie wspomnieć właśnie o tej przepięknej stylizacji, którą księżna Kate wybrała na ostatni dzień wyścigów konnych Royal Ascot w tym roku. Jest to w ogóle naprawdę takie jedno z najważniejszych wydarzeń w kalendarzu letnim u rodziny królewskiej. Są to wyścigi konne, które są regularnie odwiedzane przez członków rodziny królewskiej. Naprawdę czekaliśmy długo na pojawienie się księżny Kate i pojawiła się ona tylko ostatniego dnia. Ja mam też osobne wideo, w którym robię przegląd kobiet z rodziny królewskiej i właśnie ich stylizację, więc możecie też sobie to obejrzeć. A my przejdźmy właśnie do stylizacji księżny Kate. Wybrała ona sukienkę w bardzo takim klasycznym i tradycyjnym stylu dla siebie od Alexander McQueen. Zawsze ona pięknie wygląda w tych kreacjach od Alexander McQueen, ponieważ ten dom mody chyba najbardziej harmonijnie tak się układa i pasuje do jej charakteru, do jej też typu urody. I zwróćcie uwagę, że tutaj wybrała ona naprawdę bardzo jaskrawy kolor. Ten czerwony no, się wyróżnia, rzuca w oczy i widać, że jest ona no, taką najważniejszą tutaj nawet osobą na tym wydarzeniu. Taką naprawdę też wyczekiwaną. Każdy czekał na jej pojawienie się właśnie w Loży Królewskiej. No i naprawdę była ona w dobrym nastroju i też nas ona zdziwiła też w tej stylizacji, tym wyborem swoich kolczyków, ponieważ są one naprawdę dostępne dla każdej z nas, są one od Sézane marki i myślę, że czyni też to styl Kate takim bardziej dostępnym dla każdej kobiety, ponieważ stara się ona właśnie uzupełniać swoje stylizacje takimi bardziej przystępnymi rzeczami, no, rezygnując z diamentów i jakichś takich bardziej już rozkosznych tutaj kolczyków czy jakiejś innej właśnie biżuterii. Ta stylizacja była przepięknie uzupełniona kapeluszem w identycznym kolorze od Philip Treacy i także torebką od Hermès, no w bardzo podobnym kolorze. Naprawdę to, że te kolory są prawie identyczne, właśnie czyni tę stylizację bardzo klasyczną, bardzo elegancką, taką zgrabną i zadbaną. Dlatego też bardzo się tak przyjemnie na nią patrzy. Dajcie mi znać, jak Wam się podoba ta stylizacja i jak Wam się właśnie podoba księżna Kate w czerwonym. Jeśli podoba Ci się to wideo, to obowiązkowo stawiaj lajka, będzie mi bardzo miło i pomoże w rozwoju mego kanału. Dziękuję Ci bardzo. A także jeśli chcesz więcej takich wideo, to obowiązkowo napisz mi o tym w komentarzu. I stylizacja, o której nie mogłam zapomnieć, to jest właśnie ta, w której księżna Kate pojawiła się na weselu księcia Al-Husseina i księżny Radżwy w Jordanii.
Odbyło się to wesele 1 czerwca i naprawdę mogliśmy podziwiać nie tylko księżnę Kate, jak pięknie ona wyglądała, ale także wiele innych przedstawicieli rodzin królewskich z całej Europy. Ja też mam, i nie tylko z Europy, ja też mam osobne wideo, w którym właśnie robię przegląd tych najlepszych, najciekawszych stylizacji. A teraz przejdźmy do stylizacji księżny Kate. Wybrała ona suknię w kolorze pudrowego różu od libańskiego designera Elie Saab. Elie Saab był naprawdę bardzo popularnym na tym weselu, też panna młoda wybrała sukienkę od tego domu mody. No i w ten sposób też Kate pokazała swój szacunek dla tej uroczystości, wybierając bliskowschodni dom mody, aby wybrać swoją sukienkę na tę uroczystość. Jak Wam się spodobała ta sukienka? Napiszcie mi proszę w komentarzach. Mi osobiście naprawdę ona bardzo imponowała, ponieważ jest ona i bardzo odpowiednia dla tej uroczystości. Też są przykryte i rękawa, i też tutaj nie ma takiego dużego dekoltu, ale przy tym sukienka pozostaje bardzo kobieca, też są takie dekoracje tutaj kwiatowe, widzimy, naprawdę upiększa księżnę Kate. Co do reszty jej akcesoriów, to wybrała szpilki od Prada, takie naprawdę bardzo piękne i też idealnie się wkomponowują tutaj do tej stylizacji. Kolczyki z morganitu i z diamentami. Zakładała je też ona wcześniej i ten kolor tutaj bardzo pięknie się łączy, naprawdę tworząc harmonię. A także torebkę od Wilbur & Gussie. Myślę, że ta sukienka naprawdę była bardzo udana, ponieważ te rękawa pięknie wyglądają, mają dodatkową tutaj dekorację i gdy księżna Kate rozmawiała i po prostu gestykulowała, naprawdę pięknie się one rozwiewały, unosiły, po prostu wyglądała jak księżniczka w tym, albo jakaś wróżka z bajki. Naprawdę wyglądało to fantastycznie. Także tutaj jest bardzo dobry przykład dla każdej z nas, aby wybierać jaśniejsze kolory na wesele, ponieważ wtedy nasza twarz jest bardziej rozjaśniona i także wyglądamy na miejscu. Naprawdę ubieramy się i wybieramy kolor, który pasuje i do uroczystości, i do miejsca, do którego przybyliśmy. Jeśli podobało Ci się to wideo, to obowiązkowo stawiaj lajka i zapraszam Cię do oglądania kolejnych wideo o stylizacjach królewskich. A ja się żegnam z Tobą, dziękuję, że byłaś razem ze mną i do zobaczenia w kolejnych wideo. Pa, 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 pa.